Nagrywamy sobie film, w którym kupiłem sobie tyle gemów, 80 i tyle hajsu. Dużo. 750. Dużo, nie? Dużo. Powiedz, że dużo hajsu. Dużo hajsu?
Dużo.
Dużo hajsu, Patka?
Mało.
750 hajsu to jest mało. Nice. Polecam. W każdym razie dzisiaj kupujemy sobie skina. Jak myślicie, którego skina sobie kupię? No, na którego mi stać oczywiście. Którego skina sobie kupię? Ej, ogarnij się! I ty również. I nagrywamy albo z tych przebrań nagrywamy trzy...
Bawić się, bawić, bawić, bawić!
Cicho! Cicho! I albo te trzy pierwsze niebieskie, albo te trzy pierwsze czerwone. I już wiem, co kupię. Tego skina. Bo on mi się podoba. Chciałem go.
Bawić się!
Cicho! I kupuję! Letnia Jessie! Kupuję.
Bawić
Jest! Dobrze jest! Jessie bitch, oh bitch.
Bawić się!
Screenshot. I jest okej, mamy letnią Jessie nareszcie. Skin do Jessie. Skiny są fajne. Lubię skiny kupować. Czekaj, gdzie jest Jessie? Tu jest Jessie. Na chill bierzemy Jessie na duo. I lecimy duo z Jessie'ą. Jessie Bitcha. Lecimy z tym koksem, nie? A przypominam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja chodzę po całym domu jak nienormalny, bo się jaram. A no i otworzyłem megaboxa z oferty, też nie. Ale nic mi nie wypadło. Szkoda w sumie, bo gdyby coś wypadło, to naprawdę bym się chyba posikał. Chociaż kurde, mogłem poczekać na pana P tego, jak będzie w sklepie. Fajne strzały ona ma. Powiem wam. Jezus Maria! Co wy odwalacie tu? Zabiję! Ja prawie... No! <laughs> On mi nie dał skina! Idę chodzić po całym domu, żegnam, -3. Idę te pały. Żegnam was. Dobra. No fajny skin, mi się podoba. Sorry za nich, sorry za nich. Oni są głupi. Bez kitu są głupi, naprawdę. No fajny skin, mi się podoba, ale słodki plecak. No, myślę, że można ten filmik zakończyć. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Żegnam was, no i siema. Eluwina. Eluwina!